Jest wtorek, 16 dzień maja. Radio Opłotki przygotowało cotygodniowe, nieco spóźnione podsumowanie wydarzeń z naszej miejscowości. Oto one. Poniedziałek. Jasiek Bomba, elektryk i naukowiec, ten co mieszka przy moście, podczas prac w ogródku odnalazł kości, które wyglądają na ludzkie. Łącznie, jak sam twierdził, zbierało się 5 pełnych szkieletów. Po podłączeniu ich do prądu 3 z nich wstały i poszły na spacer. Oznaki życia wykazują też pojedyncze kości z dwóch pozostałych szkieletów. Wtorek. Szkielety z ogródka Jaśka Bomby wróciły nad ranem z żądaniem, żeby je zakopać z powrotem i już nie wskrzeszać. Są przerażone współczesnym światem i nie chcą w nim funkcjonować. Pod ziemią jest znacznie fajniej niż na ziemi, miał powiedzieć jeden ze szkieletów. Środa. Eliza Kurska, stara dziwaczka i prawdopodobnie czarownica, wreszcie po wielu latach zakończyła budowę domu z piernika. Teraz zaprasza wszystkie dzieci wyrzucone z domu przez macochę i głupiego, złego moralnie ojca na poczęstunek i do niewolniczej pracy. Czwartek. Urzędnicy z nadzoru budowlanego orzekli, że dom Elizy Kurskiej to samowola budowlana i nakazali rozbiórkę. Pani Kurska jest zrozpaczona, twierdzi, że to najgorsze, co jej się w życiu przydarzyło, odkąd w XIV wieku cudem uniknęła śmierci przez spalenie na stosie. Eliza Kurska w akcie zemsty miała rzucić na urzędników klątwę. Będziemy badać dalszy rozwój wypadków. Piątek. Urząd Nadzoru Budowlanego szuka śmiałków, którzy zjedliby 12 ton słodyczy w ramach rozbiórki domu w lesie. Więcej informacji na stronie gminy. Urzędnicy zapewniają pełną opiekę dentystyczną. Sobota. Adam Kowalski, urzędnik z nadzoru budowlanego, któremu nocą wyrósł ogon, twierdzi, że mógł trafić gorzej i że ogon spokojnie mieści się w nogawce spodni. W nogawce spodni nie da się za to ukryć penisa, który pojawił się na czole Marioli Frenzel, urzędniczce z tego samego wydziału. Niedziela. Najczęściej wyszukiwaną frazą w przeglądarce internetowej jest od wczoraj hasło jak wygląda penis kangura. Druga najczęściej wyszukiwana fraza brzmi jak cofnąć klątwę. To było podsumowanie tygodnia z Opłotek. Zapraszamy za tydzień. Nie chcesz przegapić historii z Opłotek? Subskrybuj i odwiedź nasze fanpage. Jesteśmy na YouTube, Spotify, Google Podcasts oraz na Facebooku i na Instagramie. Do usłyszenia i do przeczytania.